Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, akurat na prośbę widzów dzisiaj zrobimy komentarz do sprawy kierowcy autobusu z Katowic. Zapraszam na odcinek. Też, proszę Państwa, dla osób, które nie słyszały o tej sprawie, takie krótka informacja. W weekend kierowca autobusu staranował faktycznie grupę osób, w wyniku czego śmierć pod kołami autobusu poniosła 19-latka. Natomiast sam autobus również już po potrąceniu ciągnął inne osoby, które miał przed maską. No i oczywiście tam kierowca się nie zatrzymał i dalej uciekał z tego miejsca. W niedzielę prokuratura wydała komunikat, że temu kierowcy został postawiony zarzut zabójstwa 19-latki oraz usiłowania zabójstwa innej osoby. Obecnie kierowca jest tymczasowo aresztowany na 3 miesiące, no i pewnie już w areszcie będzie czekał na proces. No i teraz, proszę Państwa, zadajcie pytania, co tak naprawdę grozi kierowcy autobusu. Tutaj mamy artykuł 148 Kodeksu Karnego, zabójstwo, zgodnie z którym kto zabija człowieka, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat 8, karze 25 lat pozbawienia wolności albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. No tutaj, proszę Państwa, generalnie zabójstwo można popełnić jedynie umyślnie. Generalnie też w większości autobusów jest instalowany wewnętrzny monitoring, no więc podejrzewam, że po prostu prokurator, który prowadził postępowanie, już miał do niego dostęp, no i na pewno wiedział, i na pewno widział więcej niż osoby, które oglądały ten moment, powiedzmy, na dostępnych filmach w internecie. Sytuacja była taka, że na ulicy była grupa osób, prawdopodobnie była jakaś bójka. Kierowca najpierw do nich podjechał, zatrzymał się kilka metrów przed tą grupą osób, a następnie przyspieszył, uderzył w osoby, które znajdowały się przed maską. Kierowca usłyszał zarzut zabójstwa 19-latki i usiłowania zabójstwa innej osoby. Teraz pewnie zadajecie pytanie, czym się różni zabójstwo od usiłowania i czy jest jakaś inna kara. No, proszę Państwa, czym to się różni, to jest akurat chyba oczywiste generalnie, czyli tym po prostu skutkiem, że zabójstwo zostało wykonane, usiłowanie jeszcze nie. Natomiast zgodnie z artykułem 13 Kodeksu Karnego usiłowanie jest określone w artykule 13 Kodeksu Karnego, zgodnie z którym paragraf 1 odpowiada za usiłowanie, kto w zamiarze popełnienia czynu zabronionego swoim zachowaniem bezpośrednio zmierza do jego dokonania, które jednak nie następuje. Paragraf 2. Usiłowanie zachodzi także wtedy, gdy sprawca nie uświadamia sobie, że dokonanie jest niemożliwe ze względu na brak przedmiotu nadającego się do popełnienia.
No i proszę Państwa, jaka jest kara za usiłowanie? Dokładnie taka sama jak w przypadku zabójstwa. Wskazuje na to artykuł 14 Kodeksu Karnego, zgodnie z którym paragraf 1 sąd wymierza karę za usiłowanie w granicach zagrożenia przewidzianego dla danego przestępstwa. No i proszę Państwa, i co jeszcze może być badane podczas takiego procesu, badane przez prokuraturę? Oprócz oczywiście takich zapisów monitoringu, zeznań świadków, no i chociażby powiedzmy badań toksykologicznych kierowcy, czy on nie był pod żadną substancją. Otóż przede wszystkim, czy kierowca był poczytalny w trakcie tego czynu. Czy przede wszystkim wiedział, co robi. Zgodnie z artykułem 31 Kodeksu Karnego, paragraf 1 nie popełnia przestępstwa, kto z powodu choroby psychicznej, upośledzenia umysłowego lub innego zakłócenia czynności psychicznych nie mógł w czasie czynu rozpoznać jego znaczenia lub pokierować swoim postępowaniem. Paragraf 2. Jeżeli w czasie popełnienia przestępstwa zdolność rozpoznania znaczenia czynu lub kierowania postępowaniem była w znacznym stopniu ograniczona, sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary. I tutaj dodatkowo paragraf 3. Przepisów paragrafu 1 i 2 nie stosuje się, gdy sprawca wprawił się w stan nietrzeźwości lub odurzenia powodujący wyłączenie lub ograniczenie poczytalności, które przewidywał albo mógł przewidzieć. Sytuacja w tym paragrafie trzecim to są również takie na przykład sytuacje, gdy ktoś zażywa leki, a na przykład na ulotce są przeciwwskazania do na przykład kierowania potem pojazdów mechanicznych. Więc z niepoczytalnością na pewno nie mamy wtedy do czynienia, gdy na przykład ktoś sam się wprowadza w taki stan. No i proszę Państwa, i niby co niektórzy powiedzą, że przecież kierowcy zawodowi mają badania przecież wstępne i okresowe, które właśnie badają właśnie ich stan psychiczny, czy mogą w ogóle prowadzić takie pojazdy. Prawda, są takie badania, więc czy tutaj wyjdzie taka niespodzianka, byłbym nawet zdziwiony. Natomiast pamiętajmy, że badania okresowe trwają co jakiś czas. A ponadto w związku z ogłoszeniem stanu epidemii te badania, wykonywanie obowiązkowych badań okresowych zostało przez rządzących również zawieszone. Poza tym stan psychiczny zawsze się może zmienić od ostatniego badania do momentu czynu. Bada się stan właśnie psychiczny takiej osoby, takiego sprawcy w momencie popełnienia czynu. Więc podejrzewam, że to akurat będzie przedmiotem tutaj opinii, badania biegłych psychiatrów. Tak naprawdę to jest ta kwestia, ta rzecz, o której nie wiemy jeszcze.
Oczywiście nie oznacza to, że powiedzmy taka osoba niepoczytalna i tak dalej wychodzi na wolność, że wychodzi suchą nogą. Wtedy zamiast, jeżeli oczywiście prokuratura czy sąd później ustali, że sprawca w chwili popełnienia czynu był niepoczytalny, no to wtedy taka osoba jest kierowana na przymusowe leczenie, które faktycznie czasami może trwać nawet dłużej niż kara pozbawienia wolności, która jest określona w kodeksie karnym. No i teraz, proszę Państwa, zadacie pytanie, jaką karę faktycznie takiemu sprawcy może wymierzyć sąd za zabójstwo jednej osoby i usiłowanie zabójstwa drugiej? Tak patrząc z punktu widzenia prawnika, jakakolwiek kara niższa niż dożywocie będzie bardzo dużym sukcesem obrony. Gdyż tutaj sprawca na pewno będzie reprezentowany przez obrońcę w osobie radcy prawnego bądź adwokata, gdyż w przypadku takiego przestępstwa mamy do czynienia z tak zwanym obowiązkiem obrony, obroną obligatoryjną.